Dzień dobry, Szanowni Państwo, Borys Morawiak. Jako ruch poparcia zabiegamy o możliwość dostępu obywateli do refundowanych zabiegów in vitro. Nie do zaakceptowania jest dla nas sytuacja, w której kilkanaście procent mężczyzn i kobiet mających problemy z niepłodnością nie jest w stanie posiadać dziecka, gdyż nie stać ich na przeprowadzenie takiego zabiegu. Nie zgadzamy się ze stanowiskiem Kościoła katolickiego, który wkraczając w sferę profanum zamierza poprzez swoisty szantaż zmusić ustawodawcę do odrzucenia ustaw postępowych i nowoczesnych. Nie zgadzamy się także z absurdalnym stanowiskiem Kościoła katolickiego, jakoby niepłodność nie była chorobą, a jedynie specyficznym stanem i wynikiem kumulacji czynników, które to właśnie do niepłodności prowadzą. Negowanie przez Kościół niepłodności jako choroby jest sprzeczne ze stanowiskiem Światowej Organizacji Zdrowia i kolejnym dowodem na to, że Kościół katolicki jest instytucją anachroniczną i niepostępową. Zdając sobie sprawę z delikatnej materii, jaką jest prawo każdego obywatela do decydowania o sobie, jako ruch poparcia opowiadamy się za legalizacją aborcji. Uważamy, że istniejąca na chwilę obecną ustawa antyaborcyjna wbrew pozorom nie jest i nigdy nie była żadnym kompromisowym rozwiązaniem, a ponadto jest nieskuteczna. W Polsce działa podziemie aborcyjne, a co roku kilkadziesiąt tysięcy Polek przerywa ciążę za granicą. Nikt nie powinien zmuszać kobiety do posiadania dziecka wbrew jej woli. Prawo do aborcji to po prostu jedno z praw człowieka do decydowania o własnym losie. Walcząc o prawo do wyboru, nie walczy się o swoją wygodę. Chodzi o to, żeby postawić się w sytuacji kogoś, kto tego wyboru potrzebuje. Trzeba umożliwić ludziom decyzję, a nie wybierać za nich rozwiązania. Dziękuję bardzo.
Kontrowersyjnym postulatem jest rozdział państwa od Kościoła. Jak Państwo wiecie, w chwili obecnej mamy konstytucję, która mówi o tym, że każdy ma zagwarantowaną wolność sumienia, wolność wyznania, nie wolno nikogo z tego powodu dyskryminować. Nie podoba nam się, że jednak ta dyskryminacja jest, nie podoba nam się, że istnieje Kościelna Komisja Majątkowa, która w chwili obecnej oddała już 160 tysięcy hektarów ziemi Kościołowi. Nie podoba nam się bardzo, że w Komisji Kościelnej zasiada 12 osób, które pobierają 70% wynagrodzenia sędziów Sądu Administracyjnego Naczelnego. Są to ogromne pieniądze. Nie podoba nam się, że mimo iż są akty prawne, które regulują współpracę państwa z Kościołem, czyli Konstytucja Rzeczypospolitej, ustawa o gwarancjach wolności sumienia i wyznania oraz konkordat, metody finansowania Kościoła są sprzeczne z tymi wyżej wymienionymi aktami prawnymi. Finansowanie nauczania religii. W chwili obecnej rocznie idzie na to 520 milionów złotych. Jak wcześniej mówiła koleżanka Ela Pawlak, 780 miliardów brakuje do budżetu. Tutaj można sobie łatwo policzyć, że gro tej kwoty może się mieścić w tej komisji majątkowej. Finansowanie uczelni katolickich to jest 300 tysięcy złotych rocznie. Jeżeli chodzi o religię, to również Udostępnianie infrastruktury, czyli szkół, gdzie są przykościelne sale, gdzie Kościół ma to we własności. Dotacje na budowę obiektów sakralnych, na przykład Świątynia Opatrzności, to było 110 milionów złotych. Pieniądze, które oddali podatnicy różnych wyznań. Dotacje na fundusz kościelny, dzięki któremu zakonnice i księża dostają emerytury opłacane z naszych składek. Odbudowa i remonty i konserwacja obiektów sakralnych 86 milionów rocznie. W roku 2010 Ministerstwo Obrony Narodowej zaplanowało na zabezpieczenie finansowania trzech ordynariatów 24,5 miliona złotych. Kapelani wojskowi dostali 15,4 miliona złotych. 12 milionów przypadło kapelanom z Kościoła katolickiego. Kapelani utrzymywani są w szpitalach, w domach pomocy społecznej, nawet w sanatoriach, MSWiA. To raczej nie jest dobra sytuacja. Ponadto finansowane są kościelne przedszkola, szkoły podstawowe, przykościelne. Wpłaty od spółek Skarbu Państwa według szacunków Ministerstwa Skarbu Państwa w roku 2001, czyli daleko, dawno, wynosiły 3,7 miliona złotych w gotówce i 1,6 w majątku rzeczowym. Myślę, że na dzień dzisiejszy nie uzyskałem nigdzie takiej informacji, jest to o wiele większy wynik. Kościół katolicki za sprawą działania Komisji Majątkowej przejął 480 nieruchomości wartych 24 miliardy, w tym 100 cerkwi prawosławnych zajętych w 1945 roku. Cerkwia i Kościół katolicki to są dwie różne sprawy. Komisja Majątkowa Kościelna musi być zlikwidowana. Poza tym jeszcze jeden temat. No i oczywiście religia, tak jak seks, jak powiedziała Magdalena Środa na kongresie Janusza Palikota 2 października, powinna być w strefie sakrum. Kto w co wierzy i kto z kim sypia, to jest prywatna sprawa każdego obywatela. Jeszcze mamy kolejny postulat, wydatki na kulturę. Jesteśmy państwem kulturalnym i chcielibyśmy, żeby 1% wydatków budżetu szło na kulturę, a 1% na wojsko. Nie chcemy, żeby nasi żołnierze ginęli w Afganistanie, być może niedługo zaczną ginąć w Korei Południowej, bo konflikt się w tej chwili rozpoczął. Chcemy mieć coś z tego, że w budżecie państwa jest wydatek. Niepotrzebna nam wielka armia. Wojna, jeżeli będzie jakakolwiek, nie będzie taka jak dotychczasowe wojny, które znamy. Nie zgadzamy się z finansowaniem armii w takim stopniu, jak w tej chwili jest finansowana, czyli 1,94%. 1% na armię, 1% na kulturę. To jest nasz postulat.
Dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego, co mieliśmy Państwu do przekazania i zachęcamy do zadawania pytań.
Państwo tworzą grupę już jakąś sformalizowaną, czy na razie niesformalizowaną? Jak mamy to?
Na chwilę obecną te struktury się tworzą. Jesteśmy w fazie powoływania tutaj regionalnych struktur ruchu poparcia. Musicie zdać sobie Państwo sprawę z tego, że funkcjonuje Stowarzyszenie Ruch Poparcia Palikota, a obok tego funkcjonuje Partia Ruch Poparcia. To są dwie rzeczy i te dwie rzeczy, te dwie struktury na chwilę obecną powstają tutaj w regionie gorzowskim, ale nie tylko w regionie gorzowskim. To jest akcja ogólnopolska i już we wszystkich regionach na terenie naszego kraju takie struktury powoli się zaczynają wyłaniać.
Czyli jeszcze nikt z Państwa jakichś konkretnych funkcji nie ma.
No.
Są wyznaczeni tak zwani tymczasowi koordynatorzy. To są ludzie, którzy sprzęgają, że tak powiem, swoją energią całe te struktury, które powstają tutaj. No i tak to wygląda na chwilę obecną.
A kto jest tym koordynatorem tutaj?
Koordynatorów na chwilę obecną, jeżeli chodzi o podregion gorzowski, to są trzy osoby. To jest pani Monika Twarogal, to jest pani Magdalena Zawiślak, to jestem ja, Borys Morawiak. Przyjeżdża pan Janusz Palikot w niedzielę. Jest podany panel dyskusyjny, to jest rozdział państwa od Kościoła. Pan Palikot przedstawi pokrótce, podejrzewam, też swoje postulaty, tak jak dobrze zrozumiałem. No i mam nadzieję, że będzie też część, która będzie przeznaczona na dyskusję po prostu z publicznością w tym zakresie. Tak? Na chwilę obecną tworzymy statut. Na chwilę obecną jest w opracowaniu statut. Był niedawno zjazd koordynatorów w Warszawie. Tam była dosyć burzliwa dyskusja odnośnie tego statutu, który powstaje. No mamy nadzieję, że na przestrzeni 2 tygodni ten statut powstanie i będzie można mówić o, że tak powiem, sformalizowaniu tego stowarzyszenia. Rejestracja już się zakończyła, jeżeli chodzi o stowarzyszenie, zakończyła się, jeżeli chodzi o partię. Na razie pracujemy jeszcze nad finalną wersją statutu. Ja powiem tak, na chwilę obecną, ja będę mówił jako koordynator z regionu międzyrzeckiego. Na chwilę obecną zaczynamy wdrażać jako ruch poparcia już w tym regionie międzyrzeckim, w powiecie międzyrzeckim, nasz własny program, który będzie dotyczył monitoringu poczynań władz, tych nowo wybranych w tych wyborach samorządowych. Na chwilę obecną schodzimy z organizacją już na poziom gmin, czyli sprzęgamy, że tak powiem, jeden koordynator sprzęga cały powiat, a oprócz tego zaczynają się wyłaniać koordynatorzy w poszczególnych gminach. Chcemy się zaangażować też w tworzenie, nie wiem czy Państwo wiecie, powstaje teraz na terenie Międzyrzecza Towarzystwo Ochrony Zwierząt pod nazwą Pakla. Chcielibyśmy, żeby ruch poparcia, jeżeli będzie taka możliwość, objął patronatem to powstające stowarzyszenie. I myślę, że prędzej czy później no, mieszkańcy tego regionu jednak o nas usłyszą.
Dobrze, jeżeli nie ma więcej pytań, to myślę, że możemy zakończyć, tak?
Moglibyśmy zakończyć. Na zakończenie chcielibyśmy jeszcze raz zaprosić wszystkich zainteresowanych na niedzielne spotkanie z Januszem Palikotem o godzinie 12 w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej przy ulicy Sikorskiego. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję Państwu.